Wieczorem wchodzę do domu. Czuję, jak z każdego kąta patrzy na mnie cień. Bez zbędnego rozglądania się po ścianach przechodzę do sypialni i tak jak stoję, padam na łóżko. Leżę na brudnej pościeli, przesiąkniętej potem i zapachem nikotyny. Jednym okiem wciąż jeszcze patrzę na świat. Później przyszedł on. Nastała ciemność. Idę przed siebie, uciekam. Widzę go za mną, tuż za mną. Muszę uciekać dalej, w głąb. Otworzyłem oczy. Znajdowałem się w swojej sypialni. Jasne światło przebijało się przez pożółkłe firanki. Zamrugałem. Przez chwilę obserwowałem niebo i gałąź drzewa, które rosło przy moim oknie. Liście leniwie szumiały. Zrobiło mi się niedobrze. Chciałem przypomnieć sobie, co robiłem wczoraj, kiedy wróciłem do domu, ale nie mogłem. Zdziwiło mnie to, gdyż alkoholu nie piłem już od dawna. Leżałem jeszcze z szeroko otwartymi oczami, wsłuchując się w ciszę. W końcu wstałem, musiałem się wysikać. Sunąc powoli po podłodze, dotarłem do łazienki. Po załatwieniu się odwróciłem się do umywalki, spoglądając mimochodem w lustro. Twarz miałem szarą, cerę suchą, a kilkudniowy zarost z pewnością nie dodawał elegancji. Czarne włosy były brudne i w nieładzie. Siwe pasma zaczęły wypełzać na skroniach. Jedynie ciemnoniebieskie oczy wciąż wydawały się błyszczeć i lśnić. Stałem tak chwilę, kiedy zakręciło mi się w głowie, więc ostrożnie przysiadłem na brzegu wanny. Nie pamiętam, kiedy ostatnio jadłem. Ruszyłem korytarzem w stronę kuchni. Ściany korytarza były obdrapane, one też nie pamiętały niczego. Kuchnia położona jest tuż przy wejściu. Nieduża, ale posiadała okno, które dobrze ją oświetlało. Otworzyłem lodówkę, lecz we wnętrzu znalazłem jedynie starą musztardę oraz zeschniętą cytrynę. Natomiast w szafce obok leżały spleśniałe ziemniaki i pusta paczka po ryżu. Czułem się obco w tym domu, choć spędziłem w nim prawie całe swoje życie. A może to nie w domu czułem się obco.
Postanowiłem, że wezmę szybki prysznic i wyjdę z domu. Wróciłem więc do łazienki, rozebrałem się i wszedłem do wanny. Miejscami jest zardzewiała, ale nie obchodzi mnie to. Puściłem wodę ze słuchawki prysznica. Najpierw leciała lodowata, mimo to pozwoliłem jej dotykać mojej skóry. Zawsze to lubiłem. Oczyszczające doznanie, jakie daje zimna woda spływająca po każdym skrawku ciała, zabierając ze sobą wszystkie wspomnienia i grzechy nocy. Niczym doskonała forma pokuty. Wystarczy zamknąć oczy i usta, by poczuć każdą kroplę, wysłuchać ich łagodnego szeptu. Gdy byłem już czysty i przebrany, wyszedłem z domu, zamykając go na klucz. Front budynku nie wyglądał zachęcająco. Biała farba w większości odpadła od ścian, pozostawiając za sobą ciemne plamy, jakby dom toczyła okropna choroba. Trawnik był zarośnięty chwastami. Pomyślałem, że niebawem się tym zajmę. Ruszyłem przed siebie chodnikiem. Popołudnie było pogodne, słońce delikatnie grzało, a wiatr z lekkością poruszał kronami drzew. Pod moją stopą przeleciał zagubiony liść. Nade mną krążyły od czasu do czasu ptaki. Szedłem z podniesioną głową. Już dawno nie czułem się tak dobrze. Do sklepu mam blisko, więc lada moment powinienem zauważyć szyld wyłaniający się zza zakrętu. Jednak cała ulica wydaje mi się zbyt wydłużona, jakby nie miała się skończyć. Idę dalej, chociaż nieco wolniej i mniej pewnie. Nie słyszę niczego. Drzewa nieruchome wyglądają na przestraszone. Idę i rozglądam się. Próbuję zajrzeć w okna domów stojących tuż przy ulicy, ale nie mogę. Wnętrza są czarne, niczego nie widać. Nie słyszę już nawet kroków ani głosu. Nie ma mojego cienia. Odwracam się i widzę ciemną pustkę. Chcę biec, ale nie mogę. Moje ciało spowija ciasno jakiś skafander. Wszystko znika. Pozostaję ja pośród mroku. Nie mogę oddychać. Zamykam oczy. Obracam głowę, otwieram oczy. Widzę ścianę w moim korytarzu. Wypuściłem głośno powietrze.
Wisiał na ścianie obraz. Była to reprodukcja dzieła Martina pod tytułem Upadłe anioły wpadające do pandemonium. Wpatrywałem się długo w każdy najmniejszy szczegół. Chciałem widzieć świat na czerwono. Chciałem być upadłym aniołem. Usłyszałem zawodzenie. Poczułem smród spalenizny. Krew ruszyła szybciej. Nagle wszystko zniknęło, gdy rozbrzmiał głośno dzwonek do drzwi, wyrywając mnie z rozmyślań. Dzwoniłem do drzwi kilka razy, ale nikt nie odpowiadał. Otworzyłem je sobie sam, gdyż posiadałem zapasowy klucz i wślizgnąłem się do środka. W nos uderzył mnie ciężki, kwaśny odór dawno niesprzątanych pomieszczeń. Dzięki przenikającemu do środka światłu licznych latarni mogłem zobaczyć jedynie czarne zarysy i kształty mebli. Nie docierał do mnie żaden dźwięk, nawet najcichszy szmer czy westchnienie. Zacząłem powoli posuwać się do przodu, mijając kuchnię, nadal wsłuchując się w martwą ciszę. Poczułem się dziwnie, trochę nierealnie. Przeszedłem korytarz i stanąłem w progu salonu. Włączyłem światło. Nie wiedziałem, jakiego widoku się spodziewać, więc nie nastawiałem się na nic. To, co zobaczyłem, zdecydowanie mnie zaskoczyło, bowiem w pokoju panował porządek. Na pierwszy rzut oka. Pośrodku stał stary fotel z zarzuconą na niego bladą narzutą, zapewne by ukryć dziury. Pod ścianą stał stolik zakryty różnymi małymi śmieciami. Spory regał, szafa, wszystko z taniej sklejki, pokryte sporą warstwą kurzu. Naprzeciwko fotela znajdował się telewizor na szafce, a na leżącym pod nią dywanie walało się pełno rozdeptanego tytoniu. Bywałem często u mojego przyjaciela, ale nigdy nie widziałem jego domu w takim stanie. Jakby nikt go nie używał od tygodni. Znałem go od wielu lat. Dzieliliśmy razem dużo sekretów, tylko nie wiem, w którym momencie zgubił siebie.
Omiotłem spojrzeniem pokój ostatni raz i kiedy się odwracałem, ujrzałem go zaraz za sobą. Daniel! Krzyczę, wypuszczając z siebie nadmiar powietrza zatrzymanego głęboko w płucach. Nawet nie wiesz, jaką czuję ulgę, że cię widzę. Jestem. Coś się stało? Pyta bez wyrazu. Przyglądam mu się uważniej, ponieważ wygląda bardzo nieswojo. Od zawsze fascynuje mnie, jak dużo można wyczytać z ludzkich oczu. Jednak teraz nie widzę w nich nic. Czuję, jak wzrasta we mnie nieokreślony lęk. Wszystko jest w porządku, mówi, jakby czytał mi w myślach. Przejdźmy w głąb pokoju. Napijesz się czegoś? Idę za nim, bacznie obserwując jego i wszystko wokół. Podchodzi trochę za sztywno do kredensu, w którym stoi w połowie pusta butelka wódki. Rozlewa przezroczysty płyn do dwóch szklanek, z których jedną kieruje w moją stronę. Daniel siada ze swoją w fotelu, ja stoję naprzeciwko niego. Nie wiem, czy potrafię się ruszyć, choć moje mięśnie są naprężone. Powietrze zmienia się, jest zimniej, a odór zgnilizny nasila się. Jak ci się podobał twój ostatni sen? Odzywa się nagle mój przyjaciel. To pytanie wprawia mnie w osłupienie, jednak nie na długo. Nagle z twarzy Daniela znikają oczy, pozostawiając po sobie dwie olbrzymie czarne dziury. Usta rozchylają się tak szeroko, aż do pęknięcia żuchwy, a ze szczęki wyłaniają się czarne zęby, niczym długie igły. Cała czaszka zaczyna się wydłużać, a wraz z nią cała postać. Patrzę na transformację potwora cały czas. Mimo że czuję ogromne przerażenie, mam wrażenie, jakbym wiedział, że to się stanie. Po chwili wraca mi czucie w kończynach. Instynkty biorą górę. Odrywam wzrok od przeobrażającego się monstrum. Wypadam z salonu i w panice szukam wyjścia. Rzucam się w stronę drzwi frontowych, jednak nie mogę ich znaleźć. Zniknęły, a korytarz zamiast tego prowadzi schodami na górę. Przeskakuję co dwa stopnie, wbiegając na piętro. Próbuję się ratować, lecz z drugiej strony coś mi mówi, żebym się poddał, że to właśnie miejsce i czas, w którym powinienem się znaleźć. Zamykam drzwi za sobą do małego pokoju. W pomieszczeniu jest dosyć ciemno. Podchodzę do okna.
Ostatni raz patrzę na ulicę. Gęste chmury wiszą nisko nad ziemią. Trwa to już tak długo, że niemal nie pamiętam promieni muskających twarz. Jest w tym coś złowrogiego, jakby spokojna obietnica zemsty. Samotny ptak na drzewie śpi. W oddali słychać świerszcze. Jest tak spokojnie. Cofam się dwa kroki i siadam na łóżku. Drzwi leciutko się uchylają. Nie patrzę w ich stronę. Patrzę w niebo. Nie słyszę kroków, ale słyszę chrzęst szkła. Nagle widok przysłania mi czarna mgła. Wiedziałem, że po mnie przyjdzie pan cień. Nie mam sił. Oddycham powoli, lecz płytko. Prawie zapadam w sen. W tym momencie czuję piekący ból i ciepło zalewające moje ciało. Opadam całkiem na łóżko. Wreszcie nadejdzie sen.